Witam Państwa. Mamy jedenasty dzień października, imieniny dzisiaj obchodzą Aldona i Emil, minęła dwudziesta. Czas na informacje Ekovision T V. W ubiegłą niedzielę nie tylko w Warszawie, ale także w wielu miastach w Polsce, również na Opolszczyźnie, odbyły się wiece poparcia dla Polski w Unii Europejskiej.
Na Placu Wolności w Opolu o godzinie siedemnastej trzydzieści zebrali się mieszkańcy stolicy regionu, aby zamanifestować swoją przynależność do Wspólnoty Europejskiej. Przemawiał marszałek województwa Andrzej Buła, a także poseł Ryszard Wilczyński.
Roku. Nie szliśmy tam dla pieniędzy. Szliśmy dla poczucia przynależności, szliśmy z dumą i jako naród, który wywalczył sobie to, żeby tam być i na to zasłużyć. Musimy się o to upominać, ale w imieniu wszystkich, wszystkich Polaków nie pozwólmy siebie skłócić wśród nauczycieli, lekarzy, sędziów. Upominajmy się o to.
Jarek, chłopie, nie rób wstydu w Europie!
Robi to z rozmysłem, na żywca, po to, aby już żadnej kontroli nad nimi nie było.
O godzinie osiemnastej na scenę wszedł prezydent Opola Arkadiusz Wiśniewski, który przywitał zgromadzonych słowami: Opole zostaje w Unii Europejskiej.
Szanowni Państwo, Unia Europejska w Opolu zrobiła te rzeczy, które tu widzicie. Obwodnicę, remont ulicy Krakowskiej, który tu oglądacie. Dzięki pieniądzom unijnym zorganizowaliśmy Centrum Dialogu Obywatelskiego. Zbudowaliśmy Centrum Aktywizacji Społecznej, w której jest Rada Seniorów, w której seniorzy mogą spędzać, spędzać czas, integrować się wspólnie. Most Halupczoka,
Gościem specjalnym, którego zaprosił prezydent Wiśniewski, był Zbigniew Bujak, który przybył specjalnie na wiec do Opola.
Witam wszystkich serdecznie. Takie spotkania, takie zgromadzenia pamiętam z tych pierwszych dni, miesięcy Solidarności, ale też i tę atmosferę walki o wolność, walki o lepszą Rzeczpospolitą pamiętam z tamtych czasów.
Zapytaliśmy uczestników manifestacji, co ich skłoniło do przyjścia tego wieczoru na Plac Wolności.
Myślę, że to jest po prostu prosty obywatelski obowiązek. Sytuacja już zaszła za daleko, to jest nasza racja stanu, racja bycia Polski w Zjednoczonej Europie i trzeba dać tamę temu wszystkiemu, co pozornie nazywa się Zjednoczoną Prawicą, a jest po prostu czystym bolszewizmem.
Jestem tu, bo uważam, że obecny stan to nie jest tylko kwe-, to, to nie jest sprawa moja, to jest sprawa wielu pokoleń.
Również tych, które dopiero rosną, bo ta Unia będzie dla nich i, i, i manifestuję tu w imieniu mojego dziecka.
Przyszliśmy tutaj z przekonania, że miejsce Polski to miejsce w Europie. I przy okazji oczywiście pokazywaliśmy, co dobrego Opole ma z Unii, a tego dobrego jest bardzo wiele. Można to zobaczyć na prezentacji, która towarzyszy naszym dzisiejszym spotkaniu. No i jest gość specjalny, Zbigniew Bujak, który mówił o tym, jak wielką wartością była solidarność, wolność od P R L u, którą zyskaliśmy i że dzisiaj również nie poddamy się i będziemy o tą wolność walczyć.
To najmłodsze pokolenie, możemy być pewni, które towarzyszy muzykom. Tutaj mogę powiedzieć jedno. Z całą pewnością to maleństwo urodziło się w Unii Europejskiej.
Powinien to być czas budowania trzeciej R P. Naprawdę nie wszystkie sprawy w Polsce szły dobrze. Mamy co, mamy co robić, mamy co budować. A tymczasem nagle zderzyliśmy się, wie pani, z przeciwnikiem i to przeciwnikiem no, we własnych niejako szeregach. Dla mnie to jest szczególnie bolesne, dlatego że z wieloma z tych ludzi, z Jarosławem Kaczyńskim, łączy mnie okres wspólnej walki. Ja w życiu bym nie przypuszczał, że my możemy się znaleźć w takiej sytuacji, w której ja mam poczucie, że muszę bronić Polski przed nim samym.
Uczestnicy wiecu wysłuchali i zaśpiewali hymn Polski, a także hymn Unii Europejskiej.
Jeżeli doszłoby, oby nie, do wyjścia Polski z Unii Europejskiej, to jakie koszty poniesiemy i czy to nam się opłaca? To pytanie skierowaliśmy do ekonomisty Witolda Potwory.
W takim raporcie, który ostatnio był dość e, mocno komentowany, e, zwraca się uwagę na to, profesor Grosse zwraca uwagę, że koszty wyjścia z Unii Europejskiej byłyby zbyt e, duże. E, my możemy dyskutować, czy Unia się nie powinna zmienić, natomiast wystarczy popatrzeć na wyniki ekonomiczne polskich przedsiębiorstw. Wystarczy też e, popatrzeć chociażby na poziom bezrobocia. On rzeczywiście od czasu, kiedy weszliśmy do Unii Europejskiej, czyli od dwa tysiące czwartego roku, regularnie spada. Siłą gospodarki polskiej są przedsiębiorstwa, które wykorzystują naszą obecność w Unii Europejskiej. Bardzo dobrze konkurują na tym rynku europejskim. Mamy takie branże, choćby meblarska, choćby transport e, drogowy, e, też produkcja różnego rodzaju ogniw, e, baterii fotowoltaicznych i tym podobne. A tu że jesteśmy jednym z liderów, jeśli chodzi o Unię Europejską, czyli innymi słowy te nasze przedsiębiorstwa wykorzystują ten swobodny przepływ towarów i usług i dzisiaj mówienie o wyjściu za, nie wiem, rok, dwa, trzy mija się absolutnie z, z, jakby z celami ekonomicznymi gospodarki polskiej i mija się z interesem Polski.
Jak wyrok Polskiego Trybunału Konstytucyjnego może przełożyć się na polską ekonomię?
Niestety przekłada się. Ja nie jestem politykiem, nie jestem też prawnikiem i nie, mi bardzo trudno jest komentować te, te wydarzenia prawne. Natomiast zdaję sobie po prostu sprawę z tego, że Jeszcze raz powtarzam, nasza obecność w Unii Europejskiej, na przykład w odniesieniu do samorządów, e, oznacza zmianę, generalnie zmianę polityki w, w ostatnich latach, tychże właśnie samorządów. I ja się nie dziwię, że samorządowcy obawiają się o te kolejne lata, dlatego że te środki unijne pozwalały nie tylko na to, że a, nie wiem, remontowaliśmy a, drogi, remontowaliśmy mm, obiekty e, kulturalne, ale stworzyliśmy choćby w Opolu e, całkiem unikalne, zupełnie nowe miejsca do, do, do wypoczynku. Takie miejsca, które nigdy nie, by nie powstały, gdyby nie pewien, jakby powiedzieć, system myślenia tak zwanego unijnego. Stąd też zwracam uwagę na to, że oczywiście można toczyć spory, można się, można, a nie wiem, boksować się na, w, w tej warstwie politycznej, ale w końcowym efekcie musimy dbać o interes gospodarczy, interes e, społeczny Polski i stąd też e, i raz jeszcze powtarzam, możemy dyskutować, czy e, jakie korzyści mogłyby być jeszcze większe z naszej obecności w Unii Europejskiej. Natomiast to, co się ostatnio dzieje, no, przypomina pewien rodzaj kryzysu w tych stosunkach między Polską a Unią Europejską.
W sobotę w Warszawie odbył się protest Związku Nauczycielstwa Polskiego przed siedzibą Ministerstwa Edukacji i Nauki. Czego dotyczył?
Związek Nauczycielstwa Polskiego domaga się od Ministerstwa Edukacji kilku najważniejszych spraw, a mianowicie zwiększenia wynagrodzenia nauczycieli, bo to, co minister Czarnek obecnie proponuje, tego nie możemy zaakceptować i przyjąć. Te kwoty, które podaje pan minister, tysiąc czterysta złotych podwyżki, to <clears throat> rzeczywistość jest zupełnie inna i <clears throat> będziemy się tego domagać. Nie zgadzamy się również na zwiększenie pensum o cztery godziny, jak również dodatkowe osiem godzin, które nauczyciel będzie musiał spędzać w szkole i dokumentować przede wszystkim. W tej chwili nauczyciele te czynności, które niby w tych ośmiu godzinach mają wypracować, robią to, ale nie, nie ma potrzeby takiego dokumentowania co tydzień, że to się dzieje. Proponuje się zmiany, w, jeśli chodzi o zasady Funduszu Świadczeń Socjalnych, o zabranie nauczycielom takiego zasiłku jakby tym, którzy rozpoczynają pracę w kwocie tysiąca złotych, jak również nauczycielom pracującym na wsi zrówna się ten dodatek wiejski do jednej kwoty. To wszystko spowoduje, że znajdą się, zaoszczędzone zostaną duże pieniądze i być może z tego nauczyciele sami sobie sfinansują podwyżki.
W ubiegłą środę na schodach Galerii Sztuki Współczesnej w Opolu pracownicy galerii przyłączyli się do ogólnopolskiej akcji instytucji kultury, by wspólnie zaapelować o pomoc dla uchodźców na granicy polsko-białoruskiej. Zapytaliśmy, czy instytucje publiczne powinny angażować się w sprawy polityczne.
Myślę, że powinna się angażować. To są sprawy obywatelskie, to nie są sprawy polityczne. To, co dzisiaj tutaj, to o co apelujemy dzisiaj, to jest apel o ochronę ludzkiego życia. I wydaje mi się, że ludzkie życie powinno być ponad wszelkimi politycznymi podziałami. My jesteśmy częścią akcji wielu instytucji kultury w całej Polsce, wielu galerii sztuki współczesnej, ale także teatrów i różnego rodzaju innych instytucji zajmujących się współczesną kulturą, które właśnie dzisiaj w środę o godzinie dwunastej postanowiły wejść przed, wyjść przed swoje siedziby i zaprotestować. Przeczytam ostatnie zdanie. Domagamy się przestrzegania zapisów konwencji genewskiej, a przede wszystkim ratowania ludzkiego życia.
W piątek zakończył się trzydziesty Ogólnopolski Festiwal Teatrów Lalek w Opolu. Nagrody zostały rozdane.
Jest mi niezmiernie miło w imieniu Zarządu Sekcji Teatrów Lalkowych Związku Artystów Scen Polskich Z A S P wręczyć nagrodę aktorską imienia profesora Władysława Jaremy w dziedzinie animacji lalkowej, przyznaną na trzydziestym Ogólnopolskim Festiwalu Teatrów Lalek panu Krzysztofowi Jarocie za rolę Wilka Esa w spektaklu Wielkie mi coś Opolskiego Teatru Lalek. Jeszcze raz serdecznie gratuluję, dziękuję serdecznie.
Gratulujemy. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Jestem bardzo zaskoczony. Na swoje usprawiedliwienie powiem tylko, że miałem bardzo łatwą formę do animacji. Dziękuję.
Jury po obejrzeniu jedenastu przedstawień konkursowych postanowiło główną nagrodę w wysokości siedmiu tysięcy złotych przyznać spektaklowi Ja Bałwan w wykonaniu Teatru Animacji w Poznaniu. Ten sam spektakl otrzymał także nagrodę za muzykę i scenografię, jak również za tekst dramatyczny do sztuki i wyróżnienie za reżyserię. Dziesięciu aktorów z pozostałych przedstawień otrzymało wyróżnienia aktorskie.
dziewiątego października w Teatrze Ekostudio w Opolu odbyła się premiera sztuki Ostatni tramwaj.
W garderobie panowała atmosfera przedpremierowa.
Nagrodzona, nagrodzona aktorka?
To wszystko kłamstwo, to mi wszystko. A to fani przyszli.
Punktualnie o godzinie dziewiętnastej siedem rozpoczął się premierowy spektakl.
Proszę mi wybaczyć. Ja Czy, czy mogłaby pani poczęstować mnie y, y, papierosem?
Nie mogłabym.
Bohaterowie to dwoje dojrzałych ludzi, oboje samotni. Spotykają się po trzydziestu latach na ulicy. Ona handluje. On był kiedyś dobrze zapowiadającym się aktorem, a dziś jest żebrakiem. Powracają wspomnienia, budzi się nadzieja. Jest to historia o wielkich marzeniach samotnych ludzi. Historia, w której dramat przeplata się z humorem, jak w życiu.
Stęskniłam się za świetną grą i tym wszystkim, co nam zaoferowali. A Grażyna cudowna.
Myślę, że to będzie cieszyło się bardzo dużym powodzeniem. Jest to, no każdy znajdzie cząstkę siebie w tym przedstawieniu. Cząstkę siebie w tym przedstawieniu i myślę, że musimy oglądać tego typu przedstawienia, wrócić do nich, bo teatr na tych swoich zakrętach często jak gdyby pozbawił nas normalności. A to jest kawał naszego, naszego szarego życia.
Sztuka no, niesamowita, taka dogłębna, odkrywająca też w dzisiejszych czasach różne przypadki, takie też trudne. Naprawdę e, łapie za serce takie, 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 taka dogłębniejsza analiza współczesnego życia. Nie każdemu idzie dobrze, nie każdemu się dobrze powodzi.
Spektakl jest, jest, mam nadzieję, że cały czas będzie pokazywany. Jest bardzo dobry. Chociaż niektórych to troszkę dobijało, bo pozwoliłem sobie posłuchać ludzi, którzy wychodzili troszkę w takim wieku podobnym właśnie jak para aktorów. Także mówili, że przydałoby się jakiś element na końcu przyjemny, czyli Waldek znajduje pierścionek albo znajduje pięćdziesiąt złotych i rozpoczynają nowe życie.
Po spektaklu, kiedy część emocji już opadła, można swobodnie wypowiedzieć się przed naszą kamerą.
Marzyłem o e, wystawieniu tej sztuki kilkanaście, a może nawet około dwudziestu lat i wreszcie się udało. To właśnie los dwojga ludzi wyrzuconych z teatru, którzy postanowili zrobić kawałek teatru jeszcze i w ten sposób wrócić do niego. No udało nam się to dzięki dyrektorowi Czernikowi, który zgodził się wpuścić tę sztukę na swoją scenę.
Kolejne przedstawienia można obejrzeć piętnastego i szesnastego października o godzinie dziewiętnastej siedem.
Nieznajoma już po sześćdziesiątce.
Naprawdę?
Hmm?
Chociaż ja sam mam.
Ale młodzieńczy wie.
Tak myślisz?
No dla mężczyzny no wszystko jeszcze przed tobą, naprawdę.
Ale ja nie igraj z ogniem, bo świat spłonie!
Co się stanie?
To wszystko w dzisiejszych informacjach. Ja zapraszam na rozmowę przy oknie, którą poprowadzi Janusz Maćkowiak. No i życzę miłego wieczoru.
Dziś gościem rozmowy przy oknie jest Kacper Lubiewski. siedemnaście lat, uczeń trzeciego publicznego liceum ogólnokształcącego w Opolu. Witam, Kacper, dzień dobry.
Dzień dobry.
Kacper był już gościem naszego programu na początku roku. Został zwinięty przez policję w czasie marszu walki o klimat. Trzymałeś wtedy megafon. No ale jakoś szczęśliwie wszystko się zakończyło. Tematem rozmowy jest zupełnie inna sprawa dzisiaj. Kacper, proszę Państwa, wie, jak powinna wyglądać publiczna debata. Bo wraz z grupą koleżanek i kolegów brałeś udział w takim turnieju, konkursie debat publicznych, tak?
W Mistrzostwach Świata, tak.
Mhm. No, najpierw były chyba eliminacje krajowe, prawda?
Tak.
Opowiedz trochę o tym, jak to wygląda, bo to zdaje się było w czasie, kiedy pandemia, więc nie było to na żywo, yy, tylko online, prawda?
Tak, tak, tak. <clears throat> Pandemia też zmusiła debaty do przejścia online. Bardzo szybko powstały programy, aplikacje, jakieś takie strony internetowe, które na te debaty pozwalają. No i cała reszta została taka sama, czyli proces przygotowań, drużyn, a sama formuła, format debaty, wszystko pozostało takie same, tylko przeniosło się do internetu.
Mhm. No ale to chyba większa trudność, bo wiesz, zupełnie inaczej się przemawia, kiedy widzi się audytorium, a co innego, kiedy się mówi do kamerki przed laptopem. Oczywiście wszyscy cię słuchają. To chyba wymaga jakiegoś skupienia i odpowiedniej przygotowania.
Tak, wydaje mi się, że to jednak zupełnie personalne. Dla mnie debaty online zawsze były prostsze, dlatego że a, można siedzieć, mam więcej miejsca na biurku, mogę mieć koło siebie wszystko, wszystko, co, wszystko, co chcę.
Mhm.
Um, a jednak debaty czy turnieje debat fizyczne mają taki ogromny patos, prawda, który, którego nie ma na, na turniejach online.
Mhm. Czy były eliminacje krajowe?
Tak, tak, Mistrzostwo Polski.
I jak to się odbywało? Młodzież w różnych częściach Polski była i był, aha, i był prowadzący taką debatę, który wywołał.
Tak. Debatowała zdalnie. Tak.
A teraz Kacper Lubiewski z Opola. Proszę bardzo, co masz do powiedzenia?
Dokładnie tak.
I to ty wygłaszałeś swoją myśl, tak?
Tak. Tak, dokładnie.
Przerywał ci ktoś? Wyłączał ci mikrofon? Powiedział dosyć?
Nie, absolutnie nie, bo wtedy debata nie ma sensu, kiedy ktoś sobie przerywa albo, albo włącza mikrofon. A nawet z, nawet, nawet z perspektywy przeciwnika nie ma sensu, bo jeżeli chcesz, chce się dobrze i planuje się dobrze odpowiedzieć na czyjś argument, no to trzeba go wysłuchać albo odpowiedzieć na ten argument, a nie na to, co myślimy, że dana osoba powiedziała.
No jednak ma chyba. Mhm. A jakie tematy tej debaty?
E, ostatnie Mistrzostwa Polski chyba e, miały około ośmiu debat, a no i te debaty są bardzo różne. One też założenia mają dotykać a, bardzo różnych tematów. Zazwyczaj, a, zazwyczaj mówią o systemie sprawiedliwości, wymiaru sprawiedliwości, um, o relacjach międzynarodowych, o jakichś, e, nie wiem, tematach bardziej etycznych.
Mhm.
Są bardzo różne.
Czy w tych eliminacjach europejskich też wymiar sprawiedliwości był wałkowany?
E, tak, tak, absolutnie.
Mhm.
To jest e, ten wymiar sprawiedliwości, relacje międzynarodowe i e, tematy ekonomiczne to są takie trzy główne tematy, które zawsze się pojawiają.
Mhm. Eliminacje, jedna ósma eliminacji była w Katarze.
E, nie, to, był, to, to były inne zawody.
Aha.
E, to, to, to były inne zawody, międzynarodowe, międzynarodowe zawody, ale to też pierwsze międzynarodowe zawody, na których e, polska drużyna e, kiedykolwiek dostała się do, do fazy finałowej, więc to ogromne wyróżnienie.
Kogo pokonaliście w tej debacie? Bo tam zdaje się były forma konkursu.
Tak, de- debatowaliśmy, jeżeli dobrze pamiętam, z Anglią, z, tak, tak, tak.
Mhm. Młodzieżą angielską.
No właśnie z taką reprezentacją, czy drużyną, czy przedstawicielami e, danego kraju.
Mhm. Mhm.
Teraz nie przypomnę sobie konkretnie, e, z kim wygraliśmy, ale musieliśmy wygrać e, większość, czy zdecydowaną większość tych debat, żeby przejść do tej fazy finałowej.
I potem przeszliście do fazy finałowej. To gdzie odbyła się, gdzie odbył się finał? Wy oczywiście byliście w swoich miastach, krajach.
E, tak, tak, tak. My byliśmy zdalnie, ale, oczywi- ale cały, cały projekt i, i cały turniej był katarski, a więc odbywał się zdalnie z Kataru.
Mhm. Podobno debatowaliście z Chińczykami.
E, także, także.
Jak można? <laughs> Na jaki temat?
Dlaczego?
No tak, ja już pomijam barierę językową, bo podejrzewam, że po angielsku żeście rozmawiali.
Tak.
Ale no, Chiny, wiadomo, uchodzą za taki kraj, gdzie jest ogromna dyscyplina i tak dalej, i tak dalej. No, my się uważamy za ten kraj, gdzie jeszcze trochę demokracji jest.
Chiny akurat są, jeżeli nie najlepszą, ja uważam, że najlepszą drużyną debatancką na świecie, która co roku dostaje się do półfinałów i do finałów Mistrzostw Świata, więc może to wynikać z jakiejś takiej kultury pracy, takiej silnej etyki pracy, czy, czy też dyscypliny, no ale koniec końców to są osoby niezwykle inteligentne, które debatują często całe swoje życie, chodzą do prywatnych, zagranicznych szkół, więc, więc myślę, że nawet ten jakiś aspekt demokracji nie, nie wpływa na nich za bardzo.
Mhm. Jaki jest cel organizowania takich debat, konkursów międzynarodowych na temat debatowania?
To, no, tych celów jest wiele na pewno, e, z jakichś takich pomniejszych, e, ale nie błahych, no to na pewno rozwijanie mm, umiejętności miękkich, czy, czy przemawiania publicznego, aż po analizę, krytyczne myślenie, czy naukę dobrej debaty po prostu.
Mhm. Ciąg dalszy rozmowy na temat debatowania, ale tym razem w Polsce, jak postrzega tę polską debatę w polskim parlamencie młode pokolenie. O tym porozmawiamy jutro. Zapraszam Państwa. Naszym gościem, przypomnę, jest Kacper Lubiewski, licealista z Opola, a początek naszej rozmowy jutro o godzinie osiemnastej. Polecam i zapraszam oczywiście. Na razie dziękuję.
Dziękuję.
Na program zaprasza Imex Piechota, producent Imex Peletu. Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. Perła Gór Opawskich, Głuchołazy. Rozpoczyna się chorągwiany rajd harcerski. Pogoda deszczowa, stąd druhny i druhowie nieco przemoczeni. Ale od czego są pelerynki, pałatki, a co niektórzy mają nawet ortaliony i parasole. Trwa rejestracja uczestników, zaprowiantowanie i ustalenie tras przemarszu. Baczność! Na wprost patrz! Komendant zlotu przyjmuje raport. Trzeci chorągwiany rajd szlakiem poszukiwaczy złota uważam za rozpoczęty. Niesie echo po leśnych ścieżkach aż do samego szczytu. Krótka odprawa. Instrukcja na wypadek, gdyby na drodze pojawił się dziki zwierz i w zasadzie można by ruszać, ale... Yy, czy są pytania, druhowie? Pyta druh komendant Józek. Nie mamy gwoździ, by zbudować latrynę, zgłasza problem druh Edek, czwarty z prawej. Po sześciu godzinach morderczego marszu, ścieżkami pod górę i z góry, po wykonaniu wielu harcerskich zadań, wracamy na plac apelowy. Przemoczeni, ale szczęśliwi, zanim udadzą się do polowej kuchni, odbierają dyplomy, puchary i odznaki sprawnościowe. A cóż to za wygłupy? I to kadra tak się bawi? Za co druh kwatermistrz leci do góry? Uwaga na parasol! Ta zabawa może źle się skończyć, odzywa się obozowy głos rozsądku. A na tej fotografii harcerz z papierosem. Aj, nieładnie. Harcerz powinien świecić przykładem. Na usprawiedliwienie dodamy, że w siedemdziesiątym drugim roku była moda na palenie. A deszcz leje bez przerwy. Na szczęście w muszli koncertowej Głuchołaskiego Parku krople dżdżu na głowy artystów nie padają. A jaką piosenkę druhny śpiewają? Kto zgadnie? Po smutnych minach widać, że jest to ballada o harcerzu, co to wpadł za harcerką do strumyka, który wolno płynął. Chorągwiany rajd harcerski szlakiem dobrej roboty w poszukiwaniu złota zakończył się wspólnym śpiewaniem przy gitarze i ognisku. Czuwaj, druhowie! Do zobaczenia na czwartym rajdzie chorągwianym za rok. Tym razem spotkamy się nad jeziorem w poszukiwaniu paskudy. Na program zaprosił Imex Piechota, producent ekogroszku Anmag Gold.
Ludzkie drogi czasem się rozchodzą, tworząc sieć dróg pokrytych lodem.